Siema, tutaj widzę, w ogóle nie pytajcie, czemu ty mnie bijesz?
Siemanko, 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 bo tak, bo jesteś debilem.
Siema. Nie pytajcie na tapetę, po prostu mam taką tapetę. Ej!
O, przyszedł jakiś debil, debil, debil!
Netherite!
A, to jest naprawdę jakiś gościu. To jest chyba ten cheater, ten cheater.
No tak, no myślałem, że... No wiem, on nas chciał zabić.
Ja myślałem, że to banan Minecraft.
Chodź tu, chodź! Chodź tu, chodź tu, chodź tu!
Umarłem.
No jak umarł?
Ej, żadny chodź tu.
No nie umarłeś! I tam wchodź, tu, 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 tu!
No umarłem.
Czekaj, nie, ja cię muszę tam znokać, naprawdę. Idź tam, idź tam, nie bij go, nie bij go! Nie bij go, nie bij go. Idzie.
No muszę, bo umrę.
No dobra, tu, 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 tu chodź, bo on tu wejdzie. Jak tu ty przyjdziesz, to on tu wejdzie. <laughs>
Onora!
Chodź, no, chodź tam, tu! No nie bij go!
Dobra, idę, idę.
To go zabijemy w szybki sposób. Czekaj, szybko, szybko! Wpadł, wpadł, wpadł. Nie, debil!
A, prawie ja wpadłem.
Pada, pada.
Nie, on wyszedł, on wyszedł, on wyszedł, on wyszedł.
Wyszedł? Czego trapa zniszczył?
Właź na dół, na dół, na dół, na dół.
Musimy do góry iść, bo u góry mam resztę trapów.
Nie uda się już, trzeba go normalnie zabić.
Musisz, dobra, dobra. Czekaj, chodź jeszcze perłę wycykaj do góry.
No nie mam pereł, debilu.
No to ci rzucę smoczy. Czekaj, uratuję cię.
No mam smok, tylko mam cooldown.
Powiedz, kiedy możesz. Czekaj, zrobię ci, bratku, schodki.
Żadne schodki, co mi dadzą te twoje schodki śmieszne?
Jesteśmy w kobłębie!
No uc.
Czemu ja tu przyszłem? Robi nam Nemosa. No, no jest po nas.
Żadnego Nemosa. Ja już sobie wyszłem.
Czekaj, czekaj. Do góry, buduj się, do góry, do góry, do góry się buduj. Do góry się buduj. Chodź tu, chodź tu, bo mam tutaj trapa jeszcze. Jednego. Tylko że jak w tym nie zdeda, to jest nas praktycznie... Chodź do góry, do góry. Nie no, schodki ci buduję. No, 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 dobra. Chodź, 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 chodź. Szybko. To już czas marnujemy. Szybko.
Idę, tylko ja nic nie widzę, bo mi moje włosy zasłaniają ten.
Zasłaniają mi oczy.
Nie, nie, nie idź tam. Po prostu... Idź, idź, schowaj. Bądź tam, bądź tam, bądź tam. Nie rozkopuj nic. Jak on tu wpadnie? Czekaj. Wejdzie tu. Czekaj, wejdzie, ja go sknokam.
Zingo chincia dupcia.
Czekaj, sknokam go. Wchodź tam, proszę cię. Nie, źle. Dobra, mogę to już w sumie. Idź tam? Czekaj, czekaj. Nie? Dobra. Knock, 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 teraz.
Nie, sknokałeś go!
Wiem. Źle postawiłem. Bij go tam. Dripy.
A, umarłem!
Muszę.
No ej, no! On wyszedł dawno.
Wyszedł?
No.
Ja pierdzielę, no.
Ile razy?
No to jest łatwo wejść.
No wiem, bo ja tu... Bo to normalny trap dałem, na szybkości ten trap robiłem.
Ej, bo ty umrzesz, Utis.
Nie umrze, spokojnie. Czemu ty mnie... Dobra, nie. Nie wiem. A, bo to ogień. Bo nie mam fajerski, to ogień mnie bił. Myślałem, że ktoś tutaj ma cheaty. Ale nie.
Ty masz cheaty.
Nie.
<laughs> Ale on jest dobry.
Czekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, jak go zabijemy.
Jaki?
No chodź tu, wknokasz go do trapa, tutaj będziesz stał i go będziesz bił. Chodź, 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 chodź. Dawaj go do trapa. I ja wyjdę do góry. Chodź tu, tutaj, tu, tu, tu. Ja ci dam go, żebyś tam knokał. Czekaj, czekaj. Czekaj, no. Nie da się! Nie, no dobra, my go tam nie wknokamy, to jest nasz koniec. Albo dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, to on tu też pójdzie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, gdzie ja jestem. Bo my go tak nie zabijemy. Tak go zabijemy. Po prostu chodź, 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 chodź.
No, nie bij mnie, Gobi.
No to chodź tu. No to tu chodź. Tu chodź, tu chodź, aby tu wszedł, bo on jest na tobie sfokusowany. Czekaj, wejdzie? Czekaj, tu, tu, tu. To wejdzie, na pewno wejdzie. Tutaj, jak na to tylko wejdzie, to będzie let's go. Czekaj, no on na to nie wchodzi coś. Ej, bania mu padła!
Padła mu. Wygraliśmy.
A nie, ma zapasówkę. Czekaj, chodź, chodź, chodź.
No logicznie, że ma zapasówkę.
No niech on tutaj stanie, niech on tu stanie. No tutaj niech stanie, weź tu przyjdź, to on tu stanie. Tu wejdź.
No ale ja nie mogę przyjść, no.
No możesz. O, jest, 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 jest.
No.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja go tam sknokam. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, mam go. Knokaj go teraz ciągle, knokaj go. Wejdź tu, wejdź tu. Masz rózgę, masz rózgę, knokaj go. Masz rózgę, rzuciłem ci rózgę. Rozkopuję się.
Bigo, bigo, bigo. Bigo.
Bije, bije, bije. Łeby sobie stawia. Czekaj, biję go. Dobra, ej, mam kłopoty. Leciutkie. Czy nie mam jakichś dużych? Dawaj, zabuduj tam go obsam. Jakoś. Dawaj, dawaj, buty. Buty mu padły, to jest po nim. Nie ma...
Bigo, bigo, bigo.
Bije.
Ja się nie wklejam.
No fajnie, jakbyś się wkleił. Bo ja padam.
No nie, bo jak się będę wklejał, to on wtedy wyjdzie.
No wychodzi. No co ci mówiłem? Wyszedł.
I na długo dam. Dobra.
Padło mu kolejne.
Wiem.
Zaraz mu drugi set będzie padał też.
Nie, nie wyjdzie. Ja pierdzielę.
Mu padnie klata i zaraz mu padnie jeszcze ta druga bania. Bo tak to działa.
Czekaj.
Ja się zbugowałem gdzieś.
Klata!
Endermiten.
Klata mu padła. Założył kolejną. Nie ma cheatów, na pewno na auto armora, ale ma cheaty, czyli kopał.
Czekaj! Ten, przeżyj, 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 ja go będę bił. Ulecz się czymś, bo ty dedasz prawie.
Wiem.
Mi się kobłęby kończą.
Mi też się kończy. Znaczy nie, nie mam parsaków. Spokojnie. Dobra, czekaj, zabuduję, jakby padał czy coś. Nie. Czekaj, Nemosa, Nemosa, Nemos, Nemos trzeba zrobić. Tutaj muszę... Czekaj, mam go tu. Kopuję się, nie, nie, wykopuję się.
No to bij go.
Biję go.
No, a nie mnie.
Nie biję cię.
On się już wykopuje.
No wiem. Nie, wykopuję się. Mam go. Czeka. Dobra. Ty, bo on już zaczyna uciekać. Fula na dwa od nas padnie chyba. Ma zniszczonego seta praktycznie całego. O, buduję szybko. Buduję, buduję.
Bij go teraz. Albo nie, ty uciekaj, ty uciekaj, bo ty dedniesz.
Wiem. Ty co? Bania!
Opadła mu.
Chyba ta już ostatnia.
No. Ta. To by też. Uciekaj, uciekaj, Uci, uciekaj.
Nie, dobra. Masz go w Nemosie. Daj mi go zabić, bo będzie fajny.
Nie bij!
Daj mi go zabić, bo będzie fajny piorunek jakby. Taki fajny piorunek. A dobra, tak możemy zrobić. Dobra, on już ma no escape. A nie, ma escape. Myślałem, że ma no escape.
Ja bez teksturpaka gram.
Ja z... Czy nie? Na defaulcie. W sumie. No tak, na defaulcie. Ja pierdzielę.
Czy bez?
No. No można tak powiedzieć, tylko że mam trochę jeden na perły po prostu taki. Jakby. I jeszcze na...
A na ogień masz? Bo ja nie mam na ogień.
No mam na ogień inny trochę. Zobacz na filmie.
Czekaj. Coś mu padło jeszcze. Ja pierdzielę, padło.
Wygraliśmy. Wiedziałem. Zabiłem.
Let's go.
Udało się! Jej!
Ej, jak ja ją zabił, to by był taki fajny chyba piorunek.
<laughs>
Szkoda, że ja go nie zabiłem, ale dobra, zabiliśmy go. Co on tutaj miał? Czy nie, chyba nie, było widać piorun. No i fulla na 2 mam. On nie przebierał seta już. No i Sigma. Fulla na 2 mam. Teraz jest twój koniec. Zdrada, zdrada.
Ej, ty hał, hał!
Zdrada. Bania. A nie, zmieniasz. Ja pierdzielę. Zdrada, to jest twój koniec.
Dupa, nie mój koniec.
Jak dupanie twój koniec? Twój koniec.
No dupa, dupa.
Jestem fulla na 2. Wiesz o tym.
No i co z tego?
To, że wygrywam. Masz seta zniszczonego już. Co, oramy?
Nie. A co?
Ja pierdzielę. Ej, co już? Jednak. Ej, nie! Ja pierdzielę. Spodnie. Spodnie! Mi padną zaraz. Ja pierdzielę. Dobra, mam jakieś spodnie. Ja pierdzielę. Dobra, to jest twój koniec już. Teraz. Teraz. Ja pierdzielę. Prawda się spakowałem się. Spakowałem się. Ja pierdzielę. Nie. Dobra. Dobra. Pyk. Pyk. Dobra. Mi coś padło. Nie. Nie, proszę. Dobra, dogadamy się. Dam ci coś, dam ci coś. Dogadamy się.
Co mi dasz?
No fulla na 2 na przykład. Mogę ci...
No nie bij mnie.
No dobra, nie bijecie, nie bijecie, nie bijecie.
Stój. Co mi dasz?
Na przykład wszystkie moje...
Siekierkę. Siekierkę mi daj.
Masz. To jest moja jedyna.
Grincha.
Masz jeszcze... Co tu chcesz jeszcze? Masz całego seta.
Dziękuję.
Masz jeszcze.
Bierz seseta.
Dobra.
Weź. No weź.
Dobra, biorę. Masz też smoczy, bo naprawdę. Nie wiem, możesz mnie w każdej chwili zabić.
No. Brawo, uciekłeś.
Nara!
Pa, pa.
Wiesz co? Jeszcze zobaczysz, zemsta. Ty, nie mam tych. Zapomniałem przecież. Łap!
Okej, nie to nie.
<laughs> Nie, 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 proszę! Nie, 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 dobra. Do góry, do góry, do góry. Dobra, nie umiem grać. Dobra, nie szybciej. Coś się kończy. Antylogautu. Zlogam mu możliwe.
Ale nubek, ale nubek.
Ja pierdzielę. Nie! Dobra, coś antylogautu się skończy.